Halo? Ja jeszcze raz o prywatyzacji polskich kolei linowych i uzdrowisk oraz kopalń. Dlatego ponownie mówię, bo jak wczoraj nagrywałem, to Facebook mi nie chce moich, może kontrowersyjnych wypowiedzi wyświetlać. Więc ponawiam, jestem bardzo przeciwko prywatyzacji polskich kolei linowych, które są skarbem narodowym, tak samo uzdrowisk czy kopalń. W, w drugiej Rzeczpospolitej górale wybudowali kolejkę z państwem na Kasprowy Wierch. Państwo dokładało, tak samo w Polsce Ludowej dbano, a teraz się wszystko na siłę prywatyzuje. I co zostaniemy? Zostaniemy z ręką w nocniku. Jest to po prostu wyzucie społeczeństwa z własności. Raj dla cwaniaków, złodziei i obcych. Niestety, protestujmy i módlmy się, bo będzie całkiem źle. Żebyśmy nie skończyli gorzej niż Grecja i Hiszpania. Do zobaczenia. Hej!